Pozwała McDonald's, ponieważ wylała na siebie bardzo gorącą kawę. Tak, to prawdziwa historia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku siedemdziesięciodziewięcioletnia Stella Liebeck z Albuquerque w stanie Nowy Meksyk pozwała McDonald's, ponieważ wylała na siebie bardzo gorącą kawę i doznała poważnych poparzeń trzeciego stopnia. Co ciekawe, kawa miała około osiemdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu stopnia Celsjusza, czyli znacznie gorętsza niż standardowa temperatura serwowanej kawy. Stella doznała poparzeń trzeciego stopnia na szesnaście procent ciała, musiała przejść przeszczepy skóry. Początkowo chciała tylko dwadzieścia tysięcy dolarów na pokrycie kosztów leczenia, ale McDonald's odmówił. Sąd ostatecznie przyznał jej dwa przecinek osiemdziesiąt sześć miliona dolarów, choć później kwota została zmniejszona do około sześciuset tysięcy dolarów. Ta sprawa stała się symbolem dziwnych pozwów, choć w rzeczywistości Stella miała poważne obrażenia. A McDonald's od lat ignorował skargi na zbyt gorącą kawę. Uważajcie na kawę w McDonald's.